Kochani, kochani, Taniec z Gwiazdami po prostu czuję, że będzie bił rekordy oglądalności tej jesieni. A dlaczego? Już Wam mówię. Bo wczoraj o dziesiątej wystartowała sprzedaż biletów na wszystkie odcinki Tańca z Gwiazdami. No i zgadnijcie, ile trwała ta sprzedaż biletów. Kochani, cztery minuty. cztery minuty, tak podaje produkcja, tak podają tancerze i to trwało cztery minuty, także to trochę, trochę dłużej niż y, bilety na mecz <laughs> Ślepska Malow Suwałki i Jastrzębskiego Węgla, bo to się w niecałą chyba minutę w ogóle wyprzedało. Ja próbowałam kupić, ale powiem Wam szczerze, że jak to usłyszałam, to naprawdę ogromny szacun, czyli ludzie nadal chcą oglądać Taniec z Gwiazdami. Taniec z Gwiazdami jest programem, który z edycji na edycję zwyżkuje, zwyżkuje mu popularność, ludzie chcą to oglądać i gwiazdy są coraz lepsze. Przynajmniej było tak czternasta, piętnasta, szesnasta edycja, to były super gwiazdy. W tej edycji, tak szczerze, nie ma aż takich super, super gwiazd, ale jest kilka takich naprawdę bardzo, bardzo dobrych, świetnych, które ja osobiście bardzo lubię i będę chciała oglądać. Także oczywiście mnie mają jako widza przed telewizorem, ale myślę, że zarówno w studiu, jak i przed telewizorem będzie ogromna publika i po prostu coś czuję, że wiosną będzie osiemnasta edycja. Także czekamy na Taniec z Gwiazdami, czekamy na ogłoszenia par, a my słyszymy się już niedługo.